Laudetur Jezus Chrystus. Jak już Państwo wiedzą, w ubiegłym tygodniu rozpoczął się pozasądowy proces arcybiskupa Carlo Maria Viganò. Ponieważ jest oskarżony o schizmę, sprawę rozpoznaje dykasteria do spraw nauki wiary. Co oznacza proces pozasądowy? No oczywiście system sprawiedliwości czy wymiar sprawiedliwości watykański i polski się zupełnie różnią, ale myślę, że w ogólnych zasadach pewne rzeczy można jednak porównać. Więc niech sobie Państwo wyobrażą, że nawet w tym naszym niedoskonałym, prawda, systemie stają Państwo przed sytuacją, kiedy Państwa sprawę ma rozpoznawać nie sąd, nie sędzia, tylko na przykład jakiegoś rodzaju urzędnik sądowy, na przykład referendarz. Sami Państwo rozumieją, że działa to oczywiście na niekorzyść osoby oskarżonej. I tak jest w sprawie arcybiskupa Viganò. Jak się też możemy domyślać, ponieważ od lat są poważne różnice między Franciszkiem arcybiskupem Viganò, no to rzecz jasna ta napięta sytuacja, znaczy pewnie już w tle przygotowywano tę sprawę od dłuższego czasu, natomiast no, szale goryczy pewnie przeważyło to, że arcybiskup Viganò oskarżył Bergoglia publicznie o to, że jest homoseksualistą. Kolejna rzecz to oskarżenie o schizmę. I teraz się proszę na mnie nie gniewać, bo jednak przypomnijmy sobie, spójrzmy, jak wygląda definicja schizmy w kodeksie prawa kanonicznego. To jest kanon siedemset pięćdziesiąt jeden i jest to odmowa uznania zwierzchnictwa biskupa rzymskiego lub utrzymywania wspólnoty z członkami Kościoła uznającymi to zwierzchnictwo. I tutaj oczywiście Państwo rozumieją, że no jest określenie ogólne biskupa rzymskiego, bo chodzi o aktualnego, tak, w momencie, w którym dana sprawa się toczy, aktualnego następcę świętego Piotra. No i to utrzymywanie wspólnoty, no to rozumiemy, że w przeszłości to się tak dokonywało, że po prostu jakaś większa czy mniejsza grupa osób z biskupem czy biskupami po prostu się odłączała i przestawała uznawać zwierzchnictwo Watykanu. Problem polega jednak na tym, że od wielu lat są wątpliwości odnośnie do legitymizacji sprawowania urzędu papieskiego przez Bergoglia. I to bardzo poważne wątpliwości, które, no przypomnijmy, tyczą się nawet tego, czy Benedykt szesnasty rzeczywiście ważnie zrezygnował, bo jedno wiemy na pewno, w przeciwieństwie do wszystkich papieży, którzy wcześniej, nie z powodu śmierci, kończyli swoją posługę, to on nie abdykował, tylko wygłosił oświadczenie. Więc już tutaj zaczynają się problemy. Arcybiskup Viganò, przypomnę tylko, oskarżał kardynała Bergoglio, że urząd papieski przyjął w złej wierze. I tu tylko znowu przypomnę, że gdyby ktoś na przykład dla jakiejś korzyści, tak, czy po prostu samej chęci sprawowania władzy objął jakikolwiek urząd kościelny, to jest to nieważne, tak? I tyczy się to i biskupów, i tyczy się to także biskupa Rzymu, którego uważamy za papieża. Rzecz jasna, proces pozasądowy też właściwie blokuje jakąkolwiek możliwość obrony, tak, poprzez dyskutowanie tej kwestii. Na koniec przytoczę Państwu kilka fragmentów z oświadczenia arcybiskupa Viganò. Wykorzystane, przetłumaczone przeze mnie fragmenty będą mogli Państwo znaleźć w opisie filmu w dokumentacji. Cytuję. Dykasteria do spraw nauki wiary poinformowała mnie prostym e-mailem o wszczęciu pozasądowego procesu karnego przeciwko mnie w związku z oskarżeniem o popełnienie zbrodni schizmy i zarzucaniem mi zaprzeczenia legalności papieża Franciszka, zerwania komunii z nim i odrzucenia Soboru Watykańskiego drugiego. Zostałem wezwany do Pałacu Świętego Oficjum na dwudziestego czerwca osobiście lub przez prawnika kanonicznego. Zakładam, że wyrok został już przygotowany, biorąc pod uwagę, że jest to proces pozasądowy. W tym miejscu może tylko takie krótkie uzupełnienie, że zarówno apostazja, herezja, jak i schizma, które są opisane w tym jednym kanonie, który Państwu przytoczyłam, no jednak wymagają pełnej świadomości, to znaczy w sensie celowości działania. Znaczy to musi być zamierzone. Arcybiskup musiałby de facto w ogóle zaprzeczyć uznawaniu także samego urzędu papieskiego. Zarzucane mi oskarżenia traktuję jako zaszczyt. Uważam, że samo sformułowanie zarzutów potwierdza tezy, których wielokrotnie broniłem w różnych wystąpieniach. To nie przypadek, że oskarżenie przeciwko mnie dotyczy kwestionowania legitymizacji Jorge Mario Bergoglio i odrzucenia Soboru Watykańskiego drugiego. Sobór reprezentuje raka ideologicznego, teologicznego, moralnego i liturgicznego, którego nieuniknionym przerzutem jest bergoliański Kościół synodalny. To jeszcze jedna rzecz, którą może warto, żebyśmy sobie uświadomili. Od tego takiego aggiornamento i tego takiego otwarcia, które miało nastąpić po soborze, tak, tego odświeżenia, e, prawda, tej wiosny, która, prawda, miała nadejść i jakoś jednak nie nadeszła. Zobaczmy, jak spójrzmy na taką ogólną perspektywę, jak szaleńczo się wszystko zmieniło.
Od tradycyjnej, odwiecznej katolickiej liturgii po takie pajacowanie, jakie mamy dzisiaj. Ale są też zmiany, których tak wyraźnie nie było widać i to była taka zmiana, powiedzmy, personalna. Tak jak już kiedyś wspominałam, problemy zaczęły się przed soborem, problemy w tym sensie, że zaczęła się zmieniać mentalność pasterzy, przede wszystkim biskupów. Dlatego święty Pius Dziesiąty ostrzegał przed modernizmem, ale pomimo to moderniści przedostali się do hierarchii. I ci ojcowie soborowi, proszę zobaczyć, bo przecież to oni de facto promowali, tak, czy polecali określonych kandydatów jako następne pokolenia biskupów. I to leży także u podstaw katastrofy, bo to są pasterze, którzy wyłącznie pasą samych siebie i tak naprawdę nie wiedzą, dokąd chcą iść. Oni chcą tylko, żeby im było dobrze. Konieczne jest, aby episkopat, duchowieństwo i lud Boży poważnie zadali sobie pytanie, czy zgodne z wyznaniem wiary katolickiej jest bierne przyglądanie się systematycznemu niszczeniu Kościoła przez jego przywódców. Bergoglio promuje niekontrolowaną imigrację i wzywa do integracji kultur i religii. Autoryzuje błogosławieństwo par tej samej płci i narzuca wiernym akceptację homoseksualizmu, tuszując równocześnie skandale swoich protegowanych i awansując ich na najwyższe stanowiska kierownicze. Wykracza poza swoją rolę w sprawach ściśle związanych z nauką, ale zawsze i tylko w jednym kierunku, w kierunku diametralnie przeciwnym do tego, czego zawsze nauczał Kościół. To dzieło zniszczenia, ta chęć wyrzeczenia się zbawienia dusz w imię pokoju ludzkiego, który zaprzecza Bogu, nie jest wymysłem Bergoglio, ale głównym i niewspomnianym celem tych, którzy wykorzystali Sobór do zaprzeczenia magisterium katolickiemu i rozpoczęli burzenie Kościoła od wewnątrz. Kościół katolicki został powoli, ale pewnie przejęty, a Bergoglio otrzymał zadanie uczynienia z niego agencji filantropijnej Kościoła ludzkości, włączania i środowiska w służbie nowego porządku świata. Ale to nie jest Kościół katolicki, to jego podróbka. Do tego tematu będziemy oczywiście jeszcze wracać w najbliższym czasie. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie tej informacji. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.